Siemanko. Kończymy T D M. Piękny biały kolorek będzie na bokach. Pierwsza warstwa na razie. Taka tylko, żeby się ładnie dobrze lakierek kleił. A T D M już prawie że poskładana. Bez boczków niestety. Jeszcze. Ależ się pięknie świeci ten lakierek. Zobaczcie w słoneczku, jak ładnie wygląda. Bardzo ładnie. Pięknie. Tutaj. I to drugie tutaj. Też bardzo ładnie. Fajnie wyszedł ten kolorek. Biały, taka biała perła. Ale mega perłowy. Taki naprawdę, naprawdę mega perłowy. Wygląda świetnie. Jeszcze w ogóle będzie widać ten efekt, ale, ale na żywo dopiero będzie wyglądał fajnie. Dobra. Zobaczcie, jak wygląda T D M do tej pory bez boczków. A tak wygląda nasza T D M. Moja T D M. Nadkole zamontowane, czacha zamontowana. Akurat jest w cieniu, jeszcze brudno opolcowana. Nie wymyłem tego. Jeszcze polerka będzie oczywiście zrobiona. Tylko dopiero jak to ten lakier podeschnie, bo jest wszystko świeżo lakierowane. Zbiorniczek. No i zadupek również już zamontowany. Tak to wygląda. Naklejka już naklejona na zbiorniczku. Tutaj wszystko ładnie zrobione. Trochę jeszcze brudno, bo jeszcze nie jest umyty, wiadomo. Dopiero go będę mył. Na koniec. Tak to wygląda wszystko.
Tak, lakierek tutaj ten przód też jest w metaliku, tylko to dopiero w słońcu wiadomo. Słoneczko będzie widać. Przód i tył jest w tym metaliku. Zobaczcie, jak daje czadu. Ta żaróweczka tutaj pięknie. Tak. Fajny, fajny sprzęcik. Jutro postaram się go zmontować, już całego skręcić. Już na gotowo. I będzie wyglądał mega fajnie, na pewno. Wydechy na razie są założone te oryginały. No ale przełożę jeszcze, mam te akrapy do niego, także założymy te akrapy. Tutaj zadupek wszystko ładnie spasowane, wszystko ładnie polakierowane też. Piękny metalik, kolorek, lampka pięknie świeci. Fotel zrobiony. Chyba pokrowiec był wymieniany, zdaje się, na nowe. Wygląda jak nowe. O, gdzieś to widziałem takie pokrowce. No nieważne, w każdym bądź razie tutaj niczemu, niczego tego temu motocyklowi nie brakuje. Teraz po, po tym odświeżeniu takim polakierowaniu wygląda naprawdę rewelacyjnie. Dopiero jutro jak założę boczki, dokręcę resztę i zobaczymy, jak to będzie się wszystko prezentowało. Tak jak mówiłem, ogrzewane manety ze sterownikiem oczywiście. No to można wyłączyć. Ze sterownikiem wszystko działa. Takie handbary założone, to są używane gdzieś, zakupione używki. Gdzieś tutaj gdzieś ktoś przeszlifował nawet, ale myślę, że tutaj do tego motocykla to nie ma co za bardzo aż za dużo inwestować, a jak ktoś będzie chciał, to sobie wymieni po prostu na nowe i tyle po sprzedaży. No tu delikatnie też przydarte, no ale od tego są też handbary, żeby chroniły te ręce nie tylko przed wiatrem czy deszczem, ale innymi warunkami. Tak, to, to czacha też się bardzo ładnie polakierowała. Ten czarny, bardzo fajny kolor. W słońcu pięknie wygląda. Niestety tutaj stoimy teraz w cieniu i nie widać. No, ale będzie fajnie. Fajny sprzęcik. Bardzo taki przyjemny. Fajnie patrzy. Patrzą te oczy takie agresywne. Dobra. Reszta materiału, jak poskręcam te boczki, tutaj z tymi boczkami w ogóle będzie całkowicie inny, inny motocykl. No, ale to już zobaczymy jutro. Fajnie wygląda w tym kolorze, podoba mi się bardzo. Czarny, czarny zatupek, czarna czacha i biały zbiornik nad kole i boczki. Ekstra.
Tak wygląda gotowy sprzęt, poskładany. Gotowa T D M A. Ładny biały perłowy lakier. Nie jest to może idealnie zrobione jak w prawdziwym profesjonalnym warsztacie lakierniczym, ale jak na warunki takie zwykłe, garażowo-blaszakowe, myślę, że wyszło to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Wysoka szyba, ten, to groźne spojrzenie, ładny perłowy lakier. Nie jest może idealnie gdzieś, o tutaj nie wiem, czy to będzie widać, o jest, troszeczkę taka zlewka się zrobiła, ale to jest oczywiście do spolerowania. Jak tylko ten lakier ładnie wyschnie, to było wczoraj lakierowane, dzisiaj to dopiero poskładałem. Tutaj paproszek jeden też do spolerowania. Założyłem z powrotem te chińskie akrapy tutaj do tego, dużo fajniej chodzi ten motocykl na tych wydechach. Zadupek czarny, wszystko ładnie spasowane. To było też lakierowane.
Bardzo fajnie to wyszło, taka struktura. Tutaj lakierowałem na czarno też, też czarny metalik. No nie ma słońca akurat dzisiaj, więc nie będzie się to świecić. Tutaj drugi akrap. Tak to wygląda tutaj. Handbary są używane, więc nie ma co za bardzo patrzeć na nie, że gdzieś tam delikatnie, powiedzmy, obdrapane. Tutaj brakuje, tutaj powinny być takie, takie trójkąty jakby. Także tutaj tego brakuje. Na razie poluję na używane, gdzieś może się dostanie. Bo koszt nowych ponad dwieście złotych za sztukę. Troszkę mnie przeraża za kawałeczek, kawałeczek plastiku. No ale, ale jak będzie trzeba, to będzie trzeba kupić. Zegary. Tak to tutaj wygląda. Ogrzewane manety. Tu już wszystko poskręcane ładnie. Jeszcze muszę ją umyć, bo jeszcze nie jest do końca umyta. Czacha czarna. Też czarnym metaliku. Tego nie, nie będzie na razie widać. Bo tak jak mówię, nie ma słońca, ale wygląda ten motocykl naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Yamaha T D M dziewięćset, dwa tysiące piąty rok. Może jakieś, jakieś naklejki takie tutaj, gdzieś coś przykleić, założyć. Tutaj też brakuje tego trójkącika, także tutaj powinno to wszystko być zasłonięte. Niestety tego nie było. Na tych akrapach pracuje mega ten motocykl. Zresztą dawno nie był odpalany w sumie. Ostatni raz go odpalałem chyba na wiosnę. Przed tym remontem w ogóle. Dobra. Odpalimy sprzęta. Uuu, grubo. Ależ to chodzi. Aż się ziemia trzęsie. Na razie na ssaniu chodzi, ma wysokie obroty, bo jest zimny. Nie odpalany zresztą tyle czasu.
No ale ładnie to pracuje. Założone ledy z przodu. Wygląda super, naprawdę. A chodzi? Uuu. Sąsiedzi się cieszą. Tu już jakiś paproszek. I tu delikatna zleweczka się zrobiła w tej wnęce. Ale to da się spolerować ładnie. No już teraz wchodzi na swoje obroty. Już się zaczyna grzać. Także fajny sprzęcik, sympatyczny bardzo. Taki turystyk, który można zjechać gdzieś tam troszkę na szuter. Zjechać na polną drogę. Bo, bo F J R-ką niestety, ale to tak średnio już, bo jest za niska. Natomiast tutaj dość wysoki motocykl. Sucha misa olejowa w silniku. Duży skok zawieszenia. <clears throat> Można poszaleć.
Także tyle o T D M-ie. Przygoda z T D M-em się kończy. Ależ to chodzi. Uhu. Przygoda z T D M-em się kończy. T D M-ka, szkoda mi jej sprzedawać. Najchętniej to zostawiłbym ją dla siebie, bo jest naprawdę super. No ale niestety nie mam warunków, żeby trzymać trzy motocykle w garażu. Także idzie laleczka na sprzedaż na pewno. Dobra. Pięknie, pięknie chodzi. Nie wiem, czy mnie w ogóle było słychać podczas pracy tego silnika, ale chodzi mega. Na żywo dopiero to wtedy daje efekt konkretny. Dobra. Sprzęt gotowy. Będzie dawał radości. Na pewno z jazdy. To by było na tyle, jeśli chodzi o T D M. Trzymajcie się, pozdrawiam.
So dark and cold-hearted, I'm breathless to say the least. So far from a superstar, and my daydreams are killing.